Biznes jest prosty. Pieniądze. Pieniądze, hajs, szmal, kapusta, siano, cash, mamona, pieniądz, sałata, ciaki, flota, kasa, sos, buła, zielone, kapitał. To wszystko określenia jednej i tej samej rzeczy. Powietrza dla biznesu. Teoretycznie potrzebne są, aby zacząć. Na pewno konieczne, aby się rozwijać, a z pewnością niezbędne, aby wejść na inny poziom biznesowy. Skąd je brać na poszczególnych etapach? To pytanie spędza sen z powiek wielu przedsiębiorcom i ludziom, którzy chcieliby zacząć swój nowy biznes. W jednym z artykułów na blogu pisałem już o tym, skąd wziąć pieniądze, aby zacząć. Patrz, skąd wziąć pieniądze. Ten wpis można uzupełnić o kilka możliwości. Jeden z moich kolegów miał samochód za 70 tysięcy złotych, który kupił sobie pracując w korporacji. Kiedy szukał kasy na biznes, podpowiedziałem mu, że sprzedając samochód i kupując tańszy, będzie miał trochę gotówki. I tak też zrobił. Sprzedał samochód za 67 tysięcy i kupił taki za 8 tysięcy, dzięki czemu miał 59 tysięcy, żeby zacząć. I zaczął z grubej rury, bo kupił dwie lawety za granicą i dziś je wynajmuje po 250 zł za dobę. Średnio w miesiącu auta wynajmują się 12 razy, więc z jednego ma 3000 zł dochodu, a z dwóch ponad 6000 zł. Bywały miesiące, gdzie z jednego robił 6000 zł, ale to już inna historia, bo dziś ma około 10 samochodów. Czasami wystarczy przejść się po domu i zobaczyć, co można spieniężyć, aby móc wystartować. I może się okazać, że twój start stoi gdzieś w garażu albo w wiacie za domem. Rozpoczęcie biznesu w dzisiejszych czasach jest tylko kwestią dobrej strategii, a nie posiadania od razu kapitału. I nieważne, czy pracujesz na etacie, czy dopiero skończyłeś szkołę. Jeśli chcesz zacząć biznes, wystarczy trochę pomyśleć albo do mnie napisać, jeśli nie masz pomysłu, jak zacząć. Strategię trzeba dopasować do rodzaju biznesu, który chcesz zacząć, bo w każdym przypadku należy ją indywidualnie rozpatrzyć. Wiesz już, jak zacząć. Teraz pytanie, skąd wziąć pieniądze, aby się rozwijać. Tutaj również jest wiele możliwości. Część z nich powiela się z tymi samymi, które są przy rozpoczęciu działalności. Najbardziej popularnym sposobem finansowania rozwoju jest korzystanie z pieniędzy zarabianych na bieżąco, czyli z osiąganych zysków.
W trakcie działalności firmy warto wyodrębnić część zarabianych pieniędzy na poczet realizowania przyszłych inwestycji. Innym sposobem jest przygotowanie firmy pod kredyt. Jest wiele kryteriów, przez które banki weryfikują wiarygodność firmy i warto się z nimi zapoznać, bo mogą się przydać na jakimś etapie działania Twojego przedsiębiorstwa. Z najbardziej popularnych sposobów na pozyskanie kapitału na rozwój są jeszcze pożyczki od prywatnych osób, leasingi, współpraca z inwestorami indywidualnymi. Bardzo popularne są również fundusze unijne. Niewielu przedsiębiorców wie, że oprócz standardowych dofinansowań, np. z Urzędu Pracy, są także środki, często po kilka, a nawet kilkadziesiąt milionów złotych, przeznaczane na różne cele, do których dostęp mają również przedsiębiorcy. Private equity, fundusze inwestycyjne zamknięte, anioły biznesu. To również sposoby na rozwinięcie biznesu. Tu nie będę się więcej rozpisywał, bo nie miałem większego z tym doświadczenia. Zapraszam do zgłębienia tematu w internecie. Weksle to papiery wartościowe o określonej przez prawo wekslowe formie, charakteryzujące się tym, że złożenie na nim podpisu stanowi podstawę i przyczynę zobowiązania wystawcy weksla. Weksle można stosować do współpracy z kontrahentami, odraczając sobie terminy płatności za towary lub usługi. Sam weksel ma więcej ciekawych funkcji. Warto ten temat przybliżyć, bo jest przydatny w biznesie. Oprócz tego warto zapoznać się z ustawą regulującą weksle. Na moim blogu znajdziecie obwieszczenie Marszałka Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej z dnia 26 stycznia 2016 roku w sprawie ogłoszenia jednolitego tekstu ustawy Prawo wekslowe. Akcje, obligacje, GPW, New Connect, współpraca z brokerami oraz fuzja. Na ten temat planuję oddzielny wpis, gdyż to tematy bardzo szerokie. Są to niewątpliwie sposoby, aby wynieść swój biznes na wyższy poziom, dlatego zostawię te tematy na przyszły wpis. A teraz trochę z innej beczki. Dziś wielu przedsiębiorców traktuje swój biznes w kategoriach nieśmiertelności i w momencie najwyższej zyskowności są chciwi na więcej. I tak samo jak na rynkach finansowych sprzedajesz, kiedy jest bardzo drogo, a kupujesz, kiedy jest tanio. To w biznesie dobrze prosperujące przedsiębiorstwo spienięża się w okresie najlepszego prosperity.
Po prostu jest ogromna różnica mieć 100 milionów na koncie, a mieć firmę wartą 100 milionów. Historia zna wiele przykładów firm, które były wyceniane bardzo wysoko i miały swojego nabywcę, ale właściciele nie zgodzili się sprzedać, sądząc, że zarobią więcej. Po jakimś czasie okazywało się, że ich firmy nie są warte 1/50 oferowanej na początku kwoty. Takich przykładów na rynku jest wiele. I budując firmę, warto w swoich planach zawrzeć opcję wyjścia z niej w momencie jej największej wartości lub wartości, która ciebie zadowala. Oczywiście wielu zapyta, po co sprzedawać firmę, która dużo zarabia? I to pytanie ma sens. Po co? I tu spieszę z odpowiedzią. Świat się zmienia, biznesy się zmieniają, trendy się zmieniają, życie się zmienia, priorytety się zmieniają. I naprawdę więcej można zrobić, mając już gotówkę na koncie, niż mając firmę, którą trzeba się opiekować. Dziś jest warta 100 milionów. Jutro nikt nie chce za nią dać nawet 2. I takich przypadków są tysiące. Człowiek mądry na pewnym etapie swojego życia zrozumie, że nie zje 2 czy 3 obiadów jednocześnie. Nie będzie jeździć 3 samochodami marki Ferrari w tym samym czasie. Jeden pewien próg finansowy, który raz przekroczony, nie daje już większej frajdy, jeśli chodzi tylko o zarabianie. No, chyba że kryje się za tym jakaś szczytna idea. Dla samego siebie i najbliższej rodziny są określone progi. Dla świata oczywiście nie ma limitu. Pamiętaj, warto pomyśleć o sprzedaży firmy w jej najlepszym momencie. Możesz później przejść na emeryturę, albo zacząć jakiś kolejny projekt od nowa lub włączyć się w pomaganie innym wystartować i patrzeć, jak pod twoim okiem rosną kolejne wielkie firmy. Pozdrawiam Was. Postscriptum. Nie wiesz, od czego zacząć? Masz ciekawy pomysł na biznes? Zapraszam do kontaktu. Marcin Ujejski, 8 sierpnia 2017 roku. Czytał Mateusz Dudek.